Kot, a królik, świnka morska i chomik. Będąc posiadaczami kota, czy też tych zwierząt i chcąc zdecydować się na kolejne zwierzęta, musimy się zastanowić, czy to życie pomiędzy nimi, te kontakty będą bezpieczne, będą przebiegały w taki dla nas bezproblemowy spokój. I dlatego powstał ten materiał, żeby troszkę porozmawiać o tym, czy życie obok siebie królika i kota jest możliwe, czy życie obok siebie chomika i kota jest możliwe i czy życie świnki morskiej i kota jest możliwe. I zacznijmy może od królików. Tutaj pamiętajcie, że nasze koty posiadają bardzo silne instynkty łowieckie. I nawet najspokojniejszy kot, kot, który nigdy nie wykazywał żadnych predyspozycji do tego, że będzie doskonałym łowcą, może w jego przypadku się obudzić chęć polowania. I niestety pamiętajcie, że w przypadku małych, młodych królików i królików miniaturek, to w kontakcie 1 na 1 może dojść do nieszczęścia. Tu trzeba pamiętać, że ten silny instynkt w przypadku kotów może zwyciężyć i ten królik może stać się ofiarą. Niestety. Pamiętajcie też, że w przypadku, gdy mamy już dużego kota i dużego królika, to też może to wyglądać w różny sposób. One mogą się z sobą dogadywać. Tutaj duża potrzeba naszego zapewnienia przez nas odpowiednich warunków, żeby się dogadały, ale niekiedy może dojść do sytuacji, że one nigdy nie będą się dogadywać i ten kot będzie cały czas traktował tego królika jako obiekt, który należy zaatakować. Królik potrafi się też odgryźć. Króliki są też różne. Są króliki, znam taki przypadek, że królik był niesamowicie agresywny względem kota i właśnie królik atakował kota w bardzo ostry sposób. Uszkodzenie ogona w przypadku kota, jedno ucho też zostało właściwie udziabane przez tego królika. I to kot musiał być chroniony przed tym chyba około 4-kilogramowym królikiem. Królik był w tym przypadku niesamowicie agresywny. Więc nawet jeśli królik jest duży, trzeba uważać. Nawet kiedy kot z tym królikiem się znają i się z sobą bawią, to niestety może dojść do sytuacji, że ta zabawa ze strony kota przerodzi się w zabawę w polowanie. A od zabawy w polowanie bardzo bliska droga do prawdziwego polowania i próby niestety zrobienia z tego królika, choćby był większy od tego kota, ofiary. Dodatkowo pamiętajcie, że króliki jednak mają te serduszka dosyć słabe i to też może się źle skończyć. Nie mówiąc o stresie. I tak niektórzy mówią, że dla kota to też jest stres, kiedy spotyka królika. Oczywiście, ale to właśnie dla królika może być to duży problem. Więc kiedy wypuszczasz królika? Króliki tak wypuszcza się i tak na tym kanale będzie troszkę więcej o takich zwierzętach domowych. To pamiętaj, że kot powinien być w innym pomieszczeniu.
Albo też na uwięzi. Chodzi o to, żeby ten królik się nie stresował. A to zapoznawanie się królika z kotem no jest długotrwałym procesem i nie jest proste. Więc uważajmy. Młody królik, mały królik, no to niestety może skończyć się to źle. Ale nawet w przypadku najspokojniejszego kota i dużego królika może dojść do dużych nieporozumień, które też mogą się skończyć, ale niekoniecznie źle tylko dla królika. Teraz przejdźmy do chomików. I tutaj sprawa jest zamknięta. Chomik nie może mieć kontaktu takiego otwartego z kotem. Kot, nawet najspokojniejszy, będzie w końcu odbierał tego chomika jako ofiarę, jako coś, na co trzeba zapolować i ten instynkt w końcu zwycięży. Oczywiście ktoś mi powie, są wyjątki, no ale zawsze są wyjątki, które potwierdzają regułę. Chomik należy do kategorii zwierząt, na które polują koty. I tu też mogą się uwielbiać, możemy to kontrolować, a w pewnym momencie zabawa może przyjąć bardzo zły obrót i nie zdążymy zareagować. I będzie po chomiku. Nie mówiąc o tym, że pamiętajcie, że chomik zawsze w klatce i kot nie może mieć do niej dostępu, klatka nie może być też wysoko, żeby kot jej nie zrzucił. Pamiętajcie, że nawet sama obecność tego kota obok chomika może źle się skończyć. I tak to jest sytuacja z życia wzięta, że ktoś zapomniał, a nie z mojego życia, ale znajomych, ktoś zapomniał zamknąć klatki z chomikiem. Kot tam się nie dostał do tej klatki, ale chomik w nocy po prostu z tej klatki najprawdopodobniej w jakiś sposób się wydostał i kot jest, chomika nie ma. Więc wiemy, jak to się skończyło. Świnka morska. I w przypadku świnek morskich jest podobnie jak w przypadku królików. Młode, małe świnki morskie mogą być odbierane jako coś, na co się poluje. Nawet większe świnki morskie mogą być odebrane jako obiekt, na który się poluje. Tu też jest ważne zapoznawanie, tu też jest ważna pełna kontrola. Tu też świnka morska może się odgryźć i tu też ta sytuacja nie zawsze jest zero-jedynkowa, tylko że z reguły to właśnie kot będzie tą stroną niestety atakującą. I znowu zabawa może przerodzić się w coś po prostu niebezpiecznego. Znowu wypuszczanie świnki morskiej, należy to robić i zabezpieczyć ten teren, ale o tym też kiedyś porozmawiamy, może skończyć się w ten sposób, że niestety może dojść do tego, że ten kot będzie polował na tą świnkę morską, choćby ona była za duża. Tu też możemy, niestety, może się to źle skończyć.
Więc też uważamy. I też możemy wprowadzić kota, czy też świnkę morską i też to będzie długi proces i to będzie skomplikowany proces i nigdy nie będziemy mogli ich zostawiać, żeby byli sam na sam, zawsze pod kontrolą, ponieważ to jednak zwierzęta, które z dużym prawdopodobieństwem no może dojść do sytuacji, że no, zabawa przerodzi się w polowanie, czy też zabawa przerodzi się w to, że ta świnka morska, czy też wcześniej wspomniany królik, poczuje się zagrożona i po prostu odpowie atakiem. Niekiedy, tak jak powiedziałem, dosyć skutecznym. Królik też potrafi dziabnąć. Nie widziałbym efektów, nie uwierzyłbym, że kot może być tym poszkodowany. Czyli o ile chomik, to już w ogóle nawet nie ma o czym rozmawiać, o tyle w przypadku królików i świnek morskich to współżycie może jakoś wyglądać, może to w jakiś sposób przebiegać pod odpowiednią kontrolą, kiedy je zapoznamy, ale nigdy to nie będą idealne warunki, to nigdy nie będzie wyglądało tak, że będziemy mogli im pozwolić na takie życie blisko siebie i nie będzie problemów. Te problemy niestety mogą się pojawiać. To są jednak dwie kategorie zwierząt. Drapieżnik po stronie kota i jednak zwierzę, na które te koty polowały. I tak królik, świnka morska często jest zbyt dużym zwierzęciem, żeby ten kot ją mógł upolować, ale może jej na tyle zaszkodzić, może w tak negatywny sposób na nią wpłynąć, że jednak tutaj efekty będą po prostu złe. Czyli o ile posiadanie i kota, i tych wspomnianych zwierząt pod jednym dachem jest możliwe, o tyle raczej ostrzegam przed tym, żeby nie liczyć na to, że to współżycie będzie jakoś takie bardzo pokojowe, bezproblemowe. To może jednak stwarzać pewne problemy, to jednak może powodować, że my będziemy to odbierać w niezbyt pozytywny sposób i to może się źle skończyć, niestety dla tej strony króliczo-chomikowej, świnkomorskowej, kawiowej. O. Więc pamiętajcie, to nie jest takie hej siup, żeby one mogły z sobą przyjacielsko żyć. Przed tym oczywiście ostrzegam i o tym trzeba pamiętać. I tak są sytuacje, kiedy one będą się dogadywać lepiej niż na przykład dwa koty razem z sobą i świnka morska czy też królik będą najlepszymi przyjaciółmi z kotem. Tak też się zdarza. Z chomikiem może nie, ale może kończmy. Wiecie coś więcej, zapraszam do sekcji komentarzy, czy wy mieliście takie problemy, czy mieliście takie sytuacje, jak sobie z nimi poradziliście, czy u was na przykład to współżycie, czy u was to życie pomiędzy tymi zwierzętami przebiega w sposób pokojowy, czy raczej bardzo pilnujecie, żeby efekty nie były tragiczne.
Zapraszam do sekcji komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, że oceniacie, że komentujecie, że subskrybujecie, że polecacie te materiały wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych. Bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję też za wsparcie. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy. Linki są w opisie, nie do opisie. No i dziękuję też za na przykład komentarze z super podziękowaniem, ogólnie za komentarze. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie tutaj na inne materiały oraz na moje inne kanały. Linki do tych innych kanałów są w opisie tego materiału. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.